Tomasz Marczewski. Wiersze. Część druga. Być wolnym człowiekiem. Chcę być już zawsze człowiekiem wolnym. Status i tytuł jest tutaj dowolny. Swoboda ducha. Jakiż to stan, który kołysze. To szczęścia dzban. Radość jak ptak. Unosi nas w górę, by wzbić się wysoko, aż ponad chmury. Spokój otula. Nastraja snem, by znowu marzyć, budować dzień. Droga do sukcesu. Cóż człowiek może na swojej drodze, gdy wiele przeszkód w życiu swym ma. Nasze marzenia są do spełnienia. Warto wciąż wierzyć, że ziszczą się. Cel wyznacznikiem. Droga przez trud. Stos wielkich wyzwań. Wiara, by móc. Szanse są zawsze. Choć czasem też jest inna opcja, by problem zjeść. Droga prawdy. Pokora sroga. To prawdy droga. Wybrać ją warto i przez nią iść. Siła, wytrwałość. W duszy ta małość. Zawsze oznaką bogatych serc. Ludzki szacunek. Troska, życzliwość. To sprawia zawsze, że jest nam miło. Zmienić na lepsze serce zbolałe. Odrzucić kłamstwo. Podnieść morale. Och, jak to trudno. Przez życie przejść. Pozostać czystym. W świętość swą wejść. Dwa oblicza człowieka. Trudno dziś tak, mieć w głowie swój świat, gdy rzeczywisty nas krzywdzi. Przestrzeń swą mieć i robić co chcieć. Swobodnie życiem swym kroczyć. Każdy z nas ma to drugie ja, które głębokie i szczere. Istota ta, serce swe ma, które wciąż pragnie miłości. Ciężko tak żyć, by dobrym wciąż być. Na każdym kroku przeszkody. Walczyć to rzecz, która w nas jest. Znowu swój miecz wyciągasz. Fantastyczna wyobraźnia. Malownicze mam pejzaże. Kiedy o czymś sobie marzę. Piękny obraz w wyobraźni. Świat rozświetla w mojej jaźni. Drogi to dar dla człowieka, że coś jeszcze może czeka. Wiara to ogromna siła, która wszystko już podbiła. Więc fantazjuj ile możesz. Żyj uczciwie, żyj w pokorze. Bo marzenia są wspaniałe. Pozwalają ruszyć dalej.
Miłość na zawsze. Jestem tutaj wciąż. I patrzę w twoją twarz. Dotyk sprawia, że że stanął w miejscu czas. Znów mocno przytul mnie. Tak bardzo pragnę ciebie. Gdy jesteś blisko tak. Czuję się bezpiecznie. Wyryte w sercu twym są inicjały moje. Wyryte w sercu mym są inicjały twoje. Ty i ja dla siebie. I świat nie liczy się. Gdy spokój, nasza miłość. Wystarczy tylko nam. Moje miasto. Miasto, a w nim ja, wokół czterech ścian. Tutaj wszystko tak spokojne. Krążę tu i tam, w sercu cisza gra. Trochę nudno się tu czuję. Dziś ożywić chcę atmosferę tę. Kiedy pustka mnie otacza. Wokół ludzi tłum, samochodów szum. Gdzieś przyjaciel znów się spieszy. Spokój życia to drogi dla nas dar. Kiedy chaos gna, zniewala. Tutaj pięknie jest, gdy odpocząć chcesz. Łagodnością jest dla ludzi. Motywacja. Możesz wiele zdobyć dziś. Możesz wiele stworzyć. Odrobina wiary w to może zdziałać cuda. Garść determinacji w dłoń. I otwarty umysł. Wiatru w żagle nabierz dziś. I ruszaj do przodu. Jesteś więcej wart niż wiesz. Teraz więc do dzieła. Pracuj wciąż uczciwie tak. Zbieraj swe owoce. Możesz wygrać każdą grę. Jeśli tylko chcesz. Wierzyć musisz, nie dać się. Dobrze o tym wiesz. Na starsze lata. Dziś wiem, że po latach warto było wierzyć. Uczyć się, pracować. I wysoko mierzyć. Mieć wciąż serce pełne ogromnej nadziei, że złe już odejdzie. Wszystko się odmieni. Dzisiaj ze spokojem idę drogą swoją. Miłe chwile trwają. Są moją ostoją. Wszystko jest już inne. Wszystko jest inaczej. Mądrość bierze górę. Inny świat to raczej odrobina przemyślenia. Wciąż tak jak czas, płynie to życie. Budzi się dzień, przy każdym świcie. I znowu noc, nadchodzi ciemna. Czekasz, gdy znów zaświeci słońce. W głowie już masz wspomnień dość wiele. Wiele już ran na własnym ciele. Tak wiele przeżyć, to cały stos. Taki jest właśnie człowieczy los. Idziesz tak wciąż przez życie swe. Z nadzieją trwasz, to serce twe. Każdy twój dzień jest nowym dniem, w którym próbujesz odnaleźć się. Lecz to nie straszne, by było tak. To garść refleksji, przemyśleń znak, Melancholijnie, tak czasem jest. By coś zrozumieć, nadać tu sens. Pozwól sobie na luz. Chcę wciąż wierzyć, życie przeżyć. Tak, aby je wygrać. Więcej żartu, więcej fartu. I pogody ducha. Radość w sercu, smak wolności. Dla nas wielkim szczęściem. Kiedy wszystko w jednym miejscu jest wspaniale w życiu. Odrobina tej beztroski nigdy nie zaszkodzi. I wspaniałe są wspomnienia, które dają siłę. Prawdziwa miłość. Szukając w życiu wyższych wartości, nie odnalazłem upragnionej miłości. Ten piękny, wspaniały i wrażliwy świat. Dziś tylko iluzją, wciąż tak pełną wad. Sen to cudowny i pełen westchnienia. Lecz się nie spełni, pomimo wierzenia. Jak musi bardzo serce pokochać. Wierzyć i troszczyć, cieszyć i szlochać. By miało tą siłę, by walczyć o swoje. Wstawiło za tobą i kochało twoje. Z najwyższym szacunkiem oddanym dla ciebie. By móc swe uczucia otworzyć przed siebie. Proza życia. Młodości czar już prysnął. I prozą życia sypnął. W zmagania codziennością. I w lepszy byt ufnością. Tak przykro, kiedy nie ma tych pięknych chwil, westchnienia. Gdy mało co już cieszy. I dusza z zemsty grzeszy. I w głowę wciąż zachodzisz. I filozofię mnożysz. A czas ucieka stale. Co robić tutaj dalej? Lecz trzeba mieć nadzieję. I znów się w życiu dzieje. Z determinacją kroczyć. Ze złym losem bitwy toczyć. Przesłanie. Ważne to przesłanie. Postępuj z poważaniem. I miej swój autorytet. Tu zbędny jest epitet. Szacunek zawsze znaczy, by kochać i wybaczyć. Mądrości nigdy mało. By dobrze nam się działo. Bo serce jest najwyższe. I z nim masz prawie wszystko. W nim cała jest potęga. I Chrystusowa męka. Serce, strażnik miłości. Dzisiaj dla ciebie kwiaty przynoszę. Uśmiech i radość, cudowne rozkosze. Ufaj mi mocno, a się nie zrazisz. Gdy będziesz złymi rzeczami gardzić. Miłość i dobro zawsze wygrywa. Nadchodzi moment, gdy wszystko zrywa. Wtedy to czas staje przed nami. Aby się zbliżyć, do siebie oddani. Miłość jest trudna i często boli. Lecz jeśli wytrwasz, wygrasz w tej roli. Radość zwycięstwa, gdzie serce jest górą. Stoi i czuwa obronnym murem.
Tajemniczy los. Co przyniesie los nazajutrz? Czego się spodziewać dziś? Mamy tutaj to, co mamy. I wciąż trwamy z tym. Każdy pragnie dostać szansę. Coś nowego w życiu mieć. Wielka nuda i rutyna towarzyszy ciągle nam. Czas pokaże, co potrzeba, aby być szczęśliwym już. Łagodnością się otoczyć. Ze spokojem zawsze iść. Tu i teraz. Tylko teraz liczy się. Tylko dzisiaj uwierz w sen. Teraźniejszość biegnie w dal. I historię tworzy nam. A nad sobą pracuj ciężko. Niech to życie zabrzmi męsko. I owoce zbieraj gęsto. Szczęście twe przychodzi często. Wszystko dzieje się naprawdę. Co poza tym dziś nie zgadnę. Życie jedną niewiadomą. Naszym cudem jest rzekomym. Wielki powrót. Miło cię widzieć, mój przyjacielu. Długo czekałem od lat swych wielu. Niech cię uściskam w swoich ramionach. Bądź dziś miłością mą otoczona. Tak długi czas upłynął w rozstaniu. Spędźmy go teraz, na siebie kochaniu. Cieszę się dzisiaj twoim obliczem. Tęsknot w swym sercu dzisiaj nie zliczę. Tu już zostaniesz przy mnie, kochanie. Masz wciąż mą miłość, moje oddanie. Mamy tak wiele do powiedzenia. To dla nas czas, czas na westchnienia. Zostać wojownikiem. Odrobina wiary. Z ust nie puszcza pary. Idziesz wciąż przez życie. Wstajesz znów o świcie. Masz plany w umyśle. Dążysz z nimi ściśle. Idziesz niczym burza. Szczęście się wydłuża. Ty się nie poddajesz. Z byle czym nie stajesz. Godność i wartości. Warte tej miłości. Być wytrwałym trzeba. Aby zaznać nieba. Trzymać poziom stale. Przeżyć życie całe. Życiowy flow. Czym jest dziś miłość, drodzy ziomkowie? Czym jest naprawdę, nikt się nie dowie. Szacun dla braci, szacun rodacy. Ci, co kochają, są też i tacy. Życiowy bangier stworzyć, to coś. Iść z wielkim flow wciąż, to jesteś gość. Gdy w sercu spokój cały czas trwa. Opanowanie, uśmiech wciąż masz. Trapy omijaj szerokim łukiem. Bądź zluzowany, miej wiele w dupie. Nie warto wszystko na serio brać. Hejt i nienawiść nie warto siać.